Dzisiaj ujawnię 5 sekretów, które każda kobieta przed tobą ukrywa, połączone z zasadami stoickimi. Wielu mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że w interakcjach z kobietami kryją się prawdy wykraczające poza to, co oczywiste. W rzeczywistości zrozumienie tych sekretów może całkowicie odmienić twoje życie uczuciowe. W ciągu najbliższych minut odmitologizuję te kluczowe prawdy i pokażę, jak filozofia stoicka oferuje potężne narzędzia do poruszania się w złożonym świecie kobiecej psychiki z mądrością i pewnością siebie. Pierwszy sekret, który każda kobieta nigdy ci wprost nie powie, to moc prawdziwej obecności. Podczas gdy większość mężczyzn jest zajęta próbami zaimponowania wyszukanymi słowami i przesadzonymi historiami, mężczyźni naprawdę atrakcyjni opanowali sztukę pełnej obecności. Pomyśl o tym, ile razy byłeś w rozmowie z kobietą, ale twój umysł był zajęty formułowaniem następnego bystrego zdania? Albo może byłeś zbyt zmartwiony tym, co ona o tobie myśli, żeby naprawdę słuchać tego, co ona mówiła. To rozłączenie jest natychmiast wyczuwalne, nawet nieświadomie. Filozof stoicki Epiktet uczył, że powinniśmy skupiać się tylko na tym, co jest pod naszą kontrolą. Jej reakcja? Poza twoją kontrolą. Wynik interakcji? Poza twoją kontrolą. Jedyna rzecz, którą możesz całkowicie kontrolować, to twoja własna obecność, jakość twojej uwagi w tym dokładnie momencie. Kiedy nauczysz się być całkowicie obecny, dzieje się coś magicznego. Twój niepokój maleje, twoja pewność siebie wzrasta, a twoja zdolność dostrzegania subtelnych sygnałów dramatycznie się poszerza. Wyobraź sobie ten scenariusz. Rozmawiasz z atrakcyjną kobietą w barze. Zamiast desperacko próbować wypełnić każdą sekundę ciszy słowami, utrzymujesz spokojny kontakt wzrokowy. Uważnie słuchasz i odpowiadasz na to, co ona naprawdę mówi, nie tylko na to, co myślisz, że powinieneś powiedzieć, żeby jej zaimponować. Zauważasz małe zmiany w jej wyrazie twarzy, w jej tonie głosu, w sposobie, w jaki pochyla się w twoim kierunku, kiedy mówisz o czymś, co ją naprawdę interesuje. Ta wyostrzona świadomość to jest to, co odróżnia zwykłych mężczyzn od wyjątkowych. Ćwicz to już dziś. W następnej rozmowie z kimkolwiek poświęć się byciu całkowicie obecnym. Obserwuj, jak twój umysł próbuje uciec od chwili, planując, oceniając, błądząc myślami. Delikatnie sprowadzaj uwagę z powrotem, raz za razem. To jest umiejętność, która, jak mięsień, staje się silniejsza dzięki konsekwentnemu użyciu. A kobiety czują to natychmiast, nawet jeśli nie potrafią dokładnie wyjaśnić, co wyczuwają. Drugi sekret, który kobiety trzymają pod kluczem, to prawdziwa wartość męskiej spójności. Co to znaczy?
Znaczy to, że twoje słowa, czyny, mowa ciała i energia emocjonalna są idealnie zsynchronizowane. Nic nie niszczy atrakcyjności szybciej niż niespójność. Kiedy mówisz jedno, ale twoje ciało komunikuje co innego, tworzy się natychmiastowe poczucie braku zaufania. Marek Aureliusz, jeden z wielkich cesarzy i filozofów stoickich, napisał: Szczęście twojego życia zależy od jakości twoich myśli. Możemy zaadaptować tę zasadę. Jakość twojej atrakcyjności zależy od spójności między twoimi wewnętrznymi myślami a zewnętrznymi działaniami. Kobiety mają niezwykłą wrażliwość na wykrywanie niespójności. Mogą nie artykułować świadomie tego, co czują, ale ich wewnętrzny system ostrzegawczy się włącza, kiedy czują, że coś nie jest w pełni zgodne. Pomyśl, ile razy próbowałeś projektować pewność siebie, czując się wewnętrznie niepewnie. Może używałeś pewnych słów, ale twój głos lekko drżał. Albo może utrzymywałeś wymuszony kontakt wzrokowy, podczas gdy twoje ciało pozostawało napięte i zamknięte. Te mikroniespójności są natychmiast wyczuwalne, nawet podświadomie. Rozwiązaniem nie jest próba udawania kogoś, kim nie jesteś. To tylko wzmacnia niespójność. Prawdziwe stoickie rozwiązanie to rozwijanie autentycznej pewności siebie, opartej na szczerej samoświadomości i akceptacji siebie. Zacznij od identyfikacji swoich prawdziwych wartości i życia zgodnie z nimi w sposób konsekwentny. Kiedy działasz zgodnie ze swoimi najgłębszymi zasadami, wyłania się naturalna pewność siebie, niepowierzchowna pewność siebie, którą wielu próbuje naśladować, ale niewzruszone poczucie bezpieczeństwa, które pochodzi z wnętrza. Praktyczne ćwiczenie. Zidentyfikuj obszar, w którym czujesz, że jesteś niespójny w swoich interakcjach. Może udajesz zainteresowanie tematami, które cię naprawdę nie pociągają, albo może przybierasz inną osobowość w zależności od tego, kto jest w pobliżu. Zobowiąż się do zsynchronizowania swoich myśli, słów i działań w tym konkretnym obszarze. Obserwuj, jak to zmienia nie tylko sposób, w jaki kobiety na ciebie reagują, ale także to, jak czujesz się sam ze sobą. Trzeci sekret, który rzadko jest ujawniany, to paradoks kontrolowanej wrażliwości. Wbrew wielu tradycyjnym radom o być twardzielem, kobiety są głęboko pociągane przez mężczyzn, którzy potrafią okazywać wrażliwość, ale z kluczowym warunkiem. Ta wrażliwość musi pochodzić z pozycji siły, nie słabości. To jest rozróżnienie, które bardzo niewielu mężczyzn rozumie. Filozof Seneka uczył, że nie dlatego, że rzeczy są trudne, nie ośmielamy się, to dlatego, że się nie ośmielamy, są trudne. Stosując tę mądrość do atrakcyjności, możemy powiedzieć, że to niewrażliwość sama w sobie odstrasza kobiety, ale raczej strach przed wrażliwością. Kiedy boisz się pokazać, kim naprawdę jesteś, ta niepewność wychodzi na jaw i zmniejsza twoją atrakcyjność. Kontrolowana wrażliwość oznacza dzielenie się autentycznymi aspektami siebie, swoimi zmaganiami i niedoskonałościami, ale z solidnej podstawy pewności siebie. Nie chodzi o szukanie walidacji czy litości, ale o demonstrację samoświadomości i rozwoju osobistego. To różnica między powiedzeniem „nigdy nie udaje mi się z kobietami takimi jak ty”, wrażliwość oparta na słabości, a miałem w 1900 przeszłości trudne związki, ale każde doświadczenie nauczyło mnie czegoś wartościowego o sobie i o tym, czego naprawdę szukam w partnerce. Wrażliwość oparta na sile. Wyobraź sobie tę scenę. Po ustaleniu wyraźnej pozycji pewności siebie i kompetencji w interakcji z kobietą, dzielisz się konkretnym brakiem pewności siebie lub wyzwaniem, któremu stawiłeś czoła, pokazując, jak to przyczyniło się do twojego rozwoju. Ta kombinacja fundamentalnej siły ze strategiczną wrażliwością tworzy głębię emocjonalną, której niewiele kobiet potrafi się oprzeć. Aby ćwiczyć tę zasadę, zidentyfikuj trudne doświadczenie, z którym się zmierzyłeś i które znacząco przyczyniło się do twojego rozwoju. Zastanów się, jak mógłbyś podzielić się tą historią w sposób, który demonstruje samoświadomość i odporność, nie samoponiżanie czy wiktymizację. Przećwicz w myślach dzielenie się tym z pewnością siebie i autentycznością. Czwarty sekret, być może najbardziej kontrintuicyjny, to moc niepotrzebowania. Kobiety rzadko przyznają to otwarcie, ale są instynktownie bardziej pociągane przez mężczyzn, którzy nie wydają się ich potrzebować do swojego szczęścia i spełnienia. To nie jest gra w obojętność czy manipulację. To głęboka psychologiczna rzeczywistość, która ma korzenie w naszych najbardziej podstawowych instynktach szukania partnerów, którzy demonstrują kompletność i stabilność emocjonalną. Epiktet nauczał nas dokonywać wyraźnego rozróżnienia między tym, co jest pod naszą kontrolą, a tym, co nie jest. Twoje szczęście i poczucie wartości? Pod twoją kontrolą. Reakcja lub aprobata konkretnej kobiety? Całkowicie poza twoją kontrolą. Kiedy prawdziwie internalizujesz to rozróżnienie, następuje głęboka transformacja w sposobie, w jaki prezentujesz się w romantycznych interakcjach. Niepotrzebowanie nie oznacza udawania braku zainteresowania ani grania w emocjonalne gierki. To autentyczny stan emocjonalnej samowystarczalności. Pragniesz tej kobiety w swoim życiu, ale nie potrzebujesz jej, żeby czuć się kompletnym czy zweryfikowanym. Jest subtelna, ale kluczowa różnica między gonieniem za kobietą bo czujesz się bez niej niekompletny, a zapraszaniem jej do swojego życia, bo rozpoznajesz i doceniasz jej unikalne cechy. Pomyśl, jak zmieniają się twoje interakcje, kiedy podchodzisz do kobiety z tego miejsca wewnętrznej pełni. Zamiast ciągle martwić się, czy cię lubi, jesteś szczerze ciekawy, kim ona jest. Zamiast próbować jej zaimponować, żeby zdobyć jej aprobatę, obserwujesz, czy istnieje prawdziwa kompatybilność. Ta zmiana energii jest natychmiast wyczuwalna i o ironio drastycznie zwiększa twoją atrakcyjność. Praktyczne ćwiczenie, aby rozwinąć to niepotrzebowanie. Przed jakąkolwiek romantyczną interakcją poświęć kilka minut na refleksję nad wszystkimi pozytywnymi rzeczami w twoim życiu, które są niezależne od związków. Twoje zdrowie, przyjaźnie, pasje, osiągnięcia, cele i osobiste wartości. Uznaj, że chociaż związek może dodać wartości do twojego życia, twoje fundamentalne szczęście od tego nie zależy. Zabierz tę mentalność do swoich interakcji i obserwuj, jak to wpływa na twoją pewność siebie i autentyczność. Piąty i najgłębszy sekret, który każda kobieta ukrywa, to niesamowita moc męskiego celu, sensu życia. Niewiele przyzna to otwarcie, ale kobiety są nieodparcie pociągane przez mężczyzn, którzy mają większą misję, która wykracza poza związki. Mężczyzna poświęcony większemu celowi posiada magnetyczną siłę, która przewyższa niemal wszystkie inne cechy. Marek Aureliusz napisał: człowiek zmienia świat nie siłą woli, ale zrozumieniem swojej fundamentalnej natury i miejsca we wszechświecie. Kiedy jesteś zsynchronizowany ze swoim autentycznym celem, poruszasz się po świecie ze spokojną determinacją, która jest natychmiast wyczuwalna i głęboko atrakcyjna. Rozważ różnicę między tymi dwoma scenariuszami. W pierwszym mężczyzna skupia całą swoją energię i uwagę na zadowoleniu i zdobyciu kobiety. W drugim mężczyzna jest całkowicie zaangażowany w swój cel życiowy, czy to budując biznes, tworząc sztukę, pomagając swojej społeczności, czy doskonaląc umiejętność, i zaprasza kobietę, aby była świadkiem i uczestniczką tej podróży. Różnica w dynamice atrakcyjności jest astronomiczna. Cel tworzy naturalną polaryzację. Kiedy jesteś mocno zakotwiczony w swojej misji, naturalnie ucieleśniasz męskie cechy kierunku, determinacji i skupienia, które tworzą dynamiczny kontrapunkt dla kobiecej energii. Ta polaryzacja to esencja romantycznej atrakcyjności na jej najbardziej fundamentalnym poziomie. Nie musisz już mieć odkrytej swojej misji życiowej, żeby zacząć stosować tę zasadę. Zacznij po prostu pytając siebie, Co bym robił, nawet gdyby nikt nigdy o tym nie wiedział ani tego nie doceniał? Zidentyfikuj coś, co cię szczerze inspiruje i poświęć konsekwentny czas na jego rozwijanie, niezależnie od związków. Kiedy spotkasz kobietę, dziel się tą pasją z autentycznym entuzjazmem, nie jako taktyka, żeby jej zaimponować, ale jako naturalne wyrażenie tego, kim jesteś. Jeśli podoba ci się ten materiał, nie zapomnij zostawić lajka już teraz i zasubskrybować kanał. W kolejnych filmach zgłębię każdy z tych sekretów z praktycznymi przykładami i konkretnymi ćwiczeniami. Skomentuj poniżej, która z tych zasad najbardziej do ciebie przemówiła i z którą obecnie się zmagasz. Teraz przyjrzyjmy się, jak te 5 sekretów łączy się i wzajemnie wzmacnia, aby stworzyć zintegrowany system autentycznej męskiej atrakcyjności. Prawdziwe mistrzostwo pochodzi z harmonijnego stosowania ich wszystkich, nie tylko jednego czy dwóch w izolacji. Wyobraź sobie ten scenariusz. Jesteś całkowicie obecny w chwili, sekret 1, pozwalając ci dostrzec subtelne sygnały, które inni mężczyźni całkowicie by przegapili. Ta obecność jest wspierana przez całkowitą spójność między twoimi myślami, słowami i działaniami. Sekret 2, tworząc poczucie autentyczności, która jest natychmiast wyczuwalna. Podczas interakcji dzielisz się znaczącym wyzwaniem, któremu stawiłeś czoła, demonstrując wrażliwość z pozycji siły. Sekret 3, tworząc prawdziwą emocjonalną więź. Przez całą rozmowę utrzymujesz wewnętrzny stan niepotrzebowania. Sekret 4. Pozwalając, aby interakcja przebiegała naturalnie, bez presji czy sztywnych oczekiwań. A przenikające to wszystko jest twoje poświęcenie większemu celowi. Sekret 5, które organicznie przejawia się w tym, jak mówisz o swoim życiu i swoich wartościach. Rezultatem jest męska obecność, która jest jednocześnie potężna i przystępna, pewna siebie i wrażliwa, ukierunkowana i obecna. To jest paradoks dojrzałej męskości, który tworzy głęboką i trwałą atrakcyjność, daleko poza powierzchownymi technikami czy zapamiętanymi podejściami. Ale bądźmy realistami co do procesu rozwoju. Opanowanie tych zasad nie dzieje się z dnia na dzień. Jak każda znacząca transformacja, wymaga konsekwentnej praktyki, szczerej autorefleksji i cierpliwości wobec samego siebie. Stoicy uczą nas, że droga do doskonałości jest wybrukowana małymi, konsekwentnymi działaniami, niedramatycznymi i nietrwałymi zmianami. Zacznij od wyboru tylko jednej z tych zasad, na której skupisz się w tym tygodniu. Może zdecydujesz się pracować nad swoją obecnością, poświęcając się byciu całkowicie w chwili w każdej interakcji.
Albo może chcesz zbadać obszary niespójności w swoim życiu i zacząć je harmonizować. Wybierz zasadę, która najbardziej do ciebie obecnie przemawia i stwórz prosty plan codziennej praktyki. Kluczowy aspekt, o którym niewielu dyskutuje, to jak radzić sobie z nieuniknionymi przeszkodami na tej drodze. Będziesz miał momenty powrotu do starych wzorców. Będą interakcje, które nie pójdą zgodnie z oczekiwaniami. Filozofia stoicka oferuje tu potężną perspektywę. Patrz na te pozorne porażki jako na bezcenne okazje do nauki i rozwoju. Epiktet powiedział: trudności są tym, co ukazuje cechy ludzi. Dlatego gdy napotkasz trudność, pamiętaj, że Bóg jak trener zapaśniczy sparował cię z solidnym przeciwnikiem. Każda wymagająca interakcja jest okazją do wzmocnienia twojej praktyki tych zasad. Często zadawane pytanie brzmi, czy to nie za dużo pracy tylko po to, żeby przyciągnąć kobiety? Głęboka odpowiedź brzmi, że te zasady wykraczają daleko poza kobiecą atrakcyjność. Reprezentują one drogę do stania się mężczyzną bardziej zintegrowanym, autentycznym i spełnionym we wszystkich aspektach życia. Zwiększona atrakcyjność to tylko naturalny produkt uboczny tego szerszego rozwoju osobistego. Pomyśl o tym, mężczyzna, który opanował pełną obecność, będzie bardziej skuteczny w swojej karierze. Ktoś, kto osiągnął wewnętrzną spójność, doświadczy mniej konfliktu i stresu. Kontrolowana wrażliwość stworzy głębsze więzi we wszystkich relacjach. Niepotrzebowanie doprowadzi do jaśniejszych decyzji i zdrowszych granic, a określony cel zapewni kierunek i sens we wszystkich aspektach życia. Dlatego to podejście jest tak radykalnie odmienne od konwencjonalnych sztuczek uwodzenia. Nie mówimy o powierzchownych technikach, które działają chwilowo, ale zawodzą na dłuższą metę. Mówimy o fundamentalnej transformacji w tym, kim jesteś jako mężczyzna. Transformacji, która naturalnie odbija się w sposobie, w jaki kobiety na ciebie reagują. Porozmawiajmy teraz o tym, jak te zasady stosuje się w różnych fazach związku. Wielu mężczyzn popełnia błąd myśląc, że przyciągnięcie kobiety i utrzymanie jej zainteresowania na dłuższą metę to całkowicie różne procesy. W rzeczywistości stosuje się te same zasady, tylko z różnymi wyrazami, w zależności od kontekstu. W początkowej fazie atrakcyjności twoja pełna obecność pozwala ci odczytywać subtelne sygnały zainteresowania i odpowiednio kalibrować swoje podejście. Twoja wewnętrzna spójność tworzy potężne pierwsze wrażenie autentyczności. Ostrożne okazywanie wrażliwości tworzy szybkie połączenie emocjonalne. Twoje niepotrzebowanie usuwa presję i tworzy przestrzeń dla naturalnej atrakcyjności, a twoje poczucie celu zapewnia głębię i intrygę poza początkową atrakcyjnością fizyczną.
W ustalonym związku te same zasady ewoluują. Twoja pełna obecność manifestuje się jako głębokie słuchanie i prawdziwa uwaga na jej potrzeby. Twoja spójność wyraża się jako niezawodność i konsekwentna integralność. Twoja kontrolowana wrażliwość pozwala na autentyczną, emocjonalną intymność. Twoje niepotrzebowanie zapobiega dławiącej zależności i współzależnieniu, a twój ciągły cel utrzymuje podziw i szacunek na dłuższą metę. Te same fundamentalne zasady, stosowane w różny sposób w miarę ewolucji kontekstu. Ta wewnętrzna spójność to jest to, co tworzy trwałą atrakcyjność i więź, zamiast tymczasowych rezultatów, które ostatecznie się rozsypują. Kluczowy punkt do zrozumienia to, że te zasady nie są technikami, których używasz na kobietach, są to cechy, które wcielasz jako mężczyzna. Rozróżnienie jest ważne. Kiedy próbujesz używać technik, często jest element manipulacji, który kobiety instynktownie wyczuwają. Kiedy wcielasz te cechy, atrakcyjność pojawia się organicznie jako naturalna odpowiedź na twoją autentyczną obecność. To prowadzi nas do fundamentalnej prawdy o atrakcyjności, którą niewielu mężczyzn naprawdę rozumie. Najpotężniejszy sposób na przyciągnięcie kobiety to stać się mężczyzną, który naturalnie przyciąga kobiety przez to, kim jest, nie przez techniki, których używa. To jest prawdziwa stoicka ścieżka do męskiej atrakcyjności, rozwój charakteru i cnoty, nie gromadzenie taktyk i sztuczek. Wielu mężczyzn opiera się tej idei, ponieważ wydaje się trudniejsza niż po prostu nauczenie się kilku tekstów czy technik. I to prawda. Prawdziwy rozwój osobisty jest bardziej wymagającą drogą w krótkim okresie, ale jest nieskończenie bardziej satysfakcjonująca i skuteczna na dłuższą metę. Jak przypomina nam Seneka, nie dlatego, że rzeczy są trudne, nie ośmielamy się, to dlatego, że się nie ośmielamy, są trudne. Aspekt, o którym rzadko się dyskutuje dotyczący tych zasad, to jak transformują nie tylko twoje interakcje z kobietami, ale twoją relację z samym sobą. Kiedy ćwiczysz pełną obecność, stajesz się bardziej połączony ze swoimi własnymi emocjami i intuicjami. Rozwijając wewnętrzną spójność, doświadczasz mniej wewnętrznego konfliktu i więcej spokoju. Poprzez kontrolowaną wrażliwość rozwijasz większą autoakceptację. Z niepotrzebowaniem znajdujesz wolność od zewnętrznej walidacji, a dążąc do swojego celu, odkrywasz wewnętrzny sens i kierunek. Ta wewnętrzna transformacja tworzy cnotliwy cykl. Im bardziej stajesz się wycentrowany i zintegrowany wewnętrznie, tym bardziej naturalnie stajesz się atrakcyjny zewnętrznie. A im więcej pozytywnych doświadczeń masz w swoich interakcjach, tym większą pewność siebie rozwijasz, aby kontynuować tę drogę rozwoju.
Rezultatem jest wznosząca spirala rozwoju osobistego i sukcesu w relacjach. Zanim zakończymy, chcę poruszyć częsty zarzut. Ale co jeśli spróbuję tego wszystkiego, a i tak zostanę odrzucony? To słuszna obawa, a odpowiedź pochodzi prosto z serca filozofii stoickiej. Epiktet uczy nas wyraźnie rozróżniać między tym, co jest pod naszą kontrolą, a tym, co nie jest. Całkowicie kontrolujesz swoje stosowanie tych zasad. Nie kontrolujesz, jak zareaguje konkretna kobieta. Odrzucenie widziane przez tę stoicką soczewkę nie jest porażką, jest po prostu informacją. Może o niezgodności, może o obszarach do przyszłego rozwoju, albo może po prostu o jej stanie emocjonalnym w tym konkretnym momencie. Mężczyzna, który zinternalizował te zasady, nie jest zniszczony przez odrzucenie, ale uczy się z niej i kontynuuje swoją drogę naprzód. A oto ostateczna ironia. Kiedy prawdziwie nie boisz się odrzucenia, stajesz się znacznie mniej skłonny do doświadczania go. Twoja wolność od strachu tworzy zrelaksowaną i pewną siebie obecność, która jest z natury bardziej atrakcyjna. Dotarliśmy do końca tej podróży przez 5 sekretów, które każda kobieta przed tobą ukrywa, oświetlonych ponadczasową mądrością filozofii stoickiej. Podsumujmy krótko. Pełna obecność, wewnętrzna spójność, kontrolowana wrażliwość, niepotrzebowanie i męski cel. Razem tworzą zintegrowany system do rozwijania autentycznej męskości i naturalnie magnetycznej. To nie koniec, ale tylko początek ciągłej podróży wzrostu i rozwoju. W kolejnych filmach zbadamy każdy z tych zasad w większej głębi, z praktycznymi ćwiczeniami i konkretnymi przykładami. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, zrób to teraz, żeby niczego nie przegapić. Pamiętaj, prawdziwy sekret męskiej atrakcyjności nie polega na tym, co robisz, ale kim się stajesz. Jak napisał Marek Aureliusz, szczęście twojego życia zależy od jakości twoich myśli. Dodałbym, jakość twoich relacji zależy od jakości twojego charakteru. Inwestuj w swój rozwój jako mężczyzna, a rezultaty przyjdą naturalnie. Do następnego filmu, gdzie zgłębimy pierwszy sekret – transformująca moc pełnej obecności. Zostaw w komentarzach, którą z tych zasad planujesz wdrożyć jako pierwszą i dlaczego. Twoja podróż do stania się naturalnie magnetycznym mężczyzną zaczyna się teraz.